Fort Benton, Nevada, the personal domain of Colonel Andrew Case.
Fort Benton w stanie Nevada to prywatne królestwo pułkownika Andrew Case'a.
Didn't you miss something, soldier?
Czegoś mi brakowało.
Well, I didn't see a salute.
Nie salutowaliście, żołnierzu.
As Helen Lutz is about to find out,
Jego gość wkrótce się o tym przekona.
I'd be honored to have a drink with you.
Even when I'm married, it doesn't show much promise.
Napije się pani ze mną? Ten facet zawsze był beznadziejny.
his power is absolute.
Pułkownik ma władzę absolutną.
Well, maybe you don't know who I am.
Może nie wiecie, kim jestem.
Welcome to our special place, Helen.
Witaj w naszym gniazdku, Helen.
He tried to rape me.
Próbował mnie zgwałcić.
Even if these charges are true, what proof do you have?
Nawet jeśli tak było, jakie ma pani dowody?
Why are you doing this to me?
Czemu mi to robisz? Każdy musi wypełniać swoje obowiązki.
Everybody has to do their tour of duty.
Case has set us up. I am so afraid, Ted.
Case to sadysta, boję się.
And you should be, Helen, because now I control the field of battle.
I słusznie się boisz, bo ja jestem górą. Nie dam się tu przetrzymywać wbrew woli. Wypowiadasz mi wojnę? Wojna to moje rzemiosło.
It's one woman's word against the United States Army.
Słowo samotnej kobiety przeciwko Armii Stanów Zjednoczonych.
I have an automatic in my right hand and your misguided manhood in my left.
Rozumiesz, jak wygląda łańcuch dowodzenia? W prawej ręce mam pistolet, a w lewej twoją zbłąkaną męskość.
Lock and load. There's about to be a serious breach of conduct.
Regulamin nie przewiduje takich sytuacji.
We're going in.
Peter Coyote.
Wchodzimy tam.
Peter Coyote.
Do you want to go out in a blaze of glory?
Chcesz odejść w blasku chwały?
Breach of Conduct, a universal picture.
Breach of Conduct. Tylko na kasetach ITI.